W ubiegłym tygodniu oczom mieszkańców miasta ukazała się część odnowionego Urzędu Miasta. Elewacja zgodnie z zapowiedziami jest w kolorze szpinakowym. Choć początkowo wybór koloru budził mieszane uczucia, tak efekt na ten moment robi pozytywne wrażenie.
Realizujemy projekt związany z modernizacją elewacji na fragmencie gmachu urzędu. Jak wiadomo, budynek urzędu jest bardzo rozległy, a środki finansowe są ograniczone. W związku z tym cała inwestycja będzie podzielona na szereg etapów. Pierwszy etap to wymiana elewacji w rejonie Placu Armii Krajowej, czyli w okolicach głównego wejścia do urzędu.
Remont budynku Urzędu Miasta podzielony jest na kilka etapów. Obecnie widzimy to, co dzieje się na zewnątrz. Zbito tynki, położono nowe. Prace trwają jednak także w samym budynku, gdzie wykonano między innymi hydroizolację oraz zakonserwowano zdobienia. Nowa elewacja i wybór kolorów nie jest przypadkowy. Planowany wygląd magistratu ma odwoływać się do tego, jak budynek wyglądał przed wojną.
Nowa elewacja oczywiście oddaje zabytkowy, przedwojenny wygląd gmachu, czyli kolor zielony. I tak naprawdę poza odnowieniem tej elewacji, poza wymianą, oczywiście także kładziemy nacisk na całe, na te wszystkie elementy architektoniczne, które na chwilę obecną są mało wyraziste, ale jak widać po modernizacji można je zauważyć.
Kolejne etapy remontu magistratu widoczne będą w ciągu najbliższych miesięcy. Pierwszy etap prac kosztować będzie miasto ponad trzy miliony złotych.